Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was w kolejnej energetyce tygodnia na okres od trzeciego do dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i kochani, z lekkim opóźnieniem, bo nagrywam w poniedziałek trzeciego listopada, ale już zaraz będziecie mogli sobie obejrzeć całą energetykę tygodnia. Już tutaj pierwsza karta mi wyleciała. Zobaczmy, co się będzie działo w tym tygodniu. Praktycznie już mogę Was powitać w pełni w listopadzie. Mam nadzieję, że Wasze święta zmarłych były dla Was pozytywne pomimo wszystko, tak? Pomimo, <clears throat> bym powiedziała, żalu, bądź smutku, bądź tęsknoty, jaką darzycie osoby wasze najbliższe, zmarłe, które już są po drugiej stronie. Mam nadzieję, że pomimo wszystko atmosfera była pozytywna. Jaka jest rada od kart Tarota na ten tydzień? <clears throat> I jakie jest ostrzeżenie? No dobrze, kochani. Zobaczmy sobie, co jest na poniedziałek oraz na wtorek. Kolejny raz pojawia się karta na, na, na początek tego tygodnia, która pokazuje mężczyznę, który myśli i się zastanawia nad własnym życiem. Także może jest to dalsza, bym powiedziała, kontynuacja dla mężczyzn, którzy mnie słuchają, a dla kobiet, które również mnie słuchają, trzeba brać pod uwagę to, że wasi mężczyźni mogą być troszeczkę bardziej nieobecni w poniedziałek czy we wtorek, trzeciego, czwartego listopada, mogą myśleć na swój temat albo mogą analizować swoje życie i po prostu mieć takie zdecydowane myśli, co dalej z moim życiem. Także wszystkie, bym powiedziała, analizy, które muszą mężczyźni podjąć, niech sobie zarezerwują na ten okres czasu. No i kochani, środa, czwartek, czyli piąty, szóstego listopada, zdobycie zaszczytów. No to bardzo fajna i przyjemna karta. No bo tak jak widzimy, że wszystkie światła na mnie, jedyne światło z tego malutkiego okienka w zamku jest na tego pana, który właśnie, tego żołnierza, który jest pasowany przez króla. Także wszyscy inni patrzą się na niego, a on jest w centrum. Tak, więc ktoś może zdobyć awans, ktoś może być rozpoznany, ktoś może być na świeczniku, ktoś może mieć swoje pięć minut, ktoś może Was docenić i może Wam po prostu też symbolicznie podziękować albo coś Wam także podarować za to, co żeście dla niego lub dla niej zrobili, tak? Czyli jeżeli ktoś Wam dziękuje albo jeżeli ktoś Wam daje jakiś prezent za to, co żeście dla niego kiedyś bądź dla niej zrobili, to przyjmijcie to z wdzięcznością, tak? Ponieważ bardzo dużo możecie doświadczyć wdzięczności w tych dniach, kochani. No i pod koniec tygodnia Jest karta numer sześć, czyli jest karta Łaskawa Pani. No i to jest, kochani, taka pani, która jest już um, powyżej czterdziestego roku życia. I, kochani, ta kobieta może się z wami spotkać. Ta kobieta może wam coś dobrze doradzić, ponieważ jest to dosyć, już bym powiedziała, doświadczona życiem, dojrzała kobieta. I kochani, jeżeli poszukujecie takiej osoby też do związku, to jest to dobry czas na to, żeby się z taką osobą spotkać. Jeżeli myśleliście o spotkaniu z taką kobietą, no to piątek, sobota, niedziela, czyli siódmy, ósmy, dziewiąty listopada jest dobrym terminem, tak? Może to być także wypad takich kobiet, bym powiedziała, w tym wieku razem gdzieś tam na jakiś kobiecy wypad. Również kobiety w tym wieku, które mnie słuchają, powinny zająć się sobą, powinny zadbać o siebie w tym czasie, powinny postawić na siebie, na tak zwany zdrowy egoizm także. Także tak to sprawa wygląda. Jeżeli chodzi o karty tarota, szóstka monet oznacza jako rada, żeby się mm, dzielić, żeby porówno dawać każdemu, no bo szóstka monet to też oznacza pieniądze z urzędu, czyli bym powiedziała jakieś osiemset plus, czy w innych krajach różne benefity jakie są, tak? Ale również to oznacza na tej karcie, że ten facet porówno, ponieważ ta waga jest równa, rozdaje każdemu, kto na to zasługuje. Czyli jeżeli coś ci się należy, ale tego nie pobierasz, to rada jest, żeby złożyć wniosek w tym tygodniu o taki zasiłek bądź jakiś tam dodatkowy, dodatkowe benefity, tak? Jakie ty powinieneś, powinnaś pobierać, jeżeli nie pobierasz. Ale również, kochani, rada jest taka, żeby być sprawiedliwym, żeby rozdawać każdemu po, porówno, czyli jeżeli macie kilka dzieci i na przykład chcecie coś, coś komuś dać, to również niestety trzeba to tak rozliczyć, żeby żadne dziecko nie było po prostu, bym powiedziała, bym powiedziała, poszkodowane, tak? Więc, więc taka sprawa jest, żeby myśleć o każdym porówno, ale też, żeby uważać na te urzędy, jeżeli się z nimi rozmawia, ponieważ mogą tutaj wyjść różne rzeczy, że może jakieś decyzje będą, które będą dla Was przychylne, ale może trzeba będzie jeszcze się odwoływać do urzędu w jakichś sprawach właśnie związanych z finansami. No ale jeżeli macie coś do rozdania i jest to na przykład, macie jakąś zbiórkę i to jest na, na, na rzecz jakiejś grupy, czy nie wiem, w zależności od tego, jeżeli zbieracie jakieś pieniądze, jeżeli zbieracie jakąś zbiórkę, to uważajcie na to, żeby było rozdane e, sprawiedliwie i na równe sześć kupek, można powiedzieć, bo tutaj chodzi o sześć monet, tak?
A więc, jeżeli chodzi o tą kartę na ostrzeżenie, to bym powiedziała, mm, normalnie ta karta jest przekazem od góry, przekazem, że nie jesteśmy sami, przekazem, że no po prostu Bóg jest z nami. Ale jeżeli jest to w karcie negatywnej, a w tym momencie jest to karta ostrzeżenia, jako as kielichów, czyli jako symbol miłości i uczuć, powiem tak, możecie w tym tygodniu się za szybko zakochać, jeżeli to oczywiście jest na waszej wokandzie w życiu, tak? Jeżeli jesteście samotni i próbujecie znaleźć kogoś do związku i tak dalej, no to kochani, as kielichów w ostrzeżeniu oznacza, żebyś się za mocno nie zakochał, nie zakochała, nie za szybko, tak? Żebyś się nie zauroczył, zauroczyła zbyt szybko, tak? Żebyś sobie coś um, nie ubzdurał, na przykład, że ja chcę ten model telefonu, ten model auta, że ja już coś kupuję też, tak? Bo ja się tak zafiksowałem, zafiksowałam na czymś, że się tak w tym zakochałam, że już nie wyobrażam sobie życia bez tego, tak? Także mm, troszeczkę trzeba mm, zejść na ziemię. Ostrzeżenie, żeby nie lewitować gdzieś w chmurach, tylko żeby zejść na ziemię w tym przypadku niestety, kochani. Także dla niektórych będzie to też ważna sprawa. No i teraz, kochani, bardzo dużo dzieje się na niebie i zaczynam czytać. Ważniejsze aspekty planet od trzeciego do dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. W przyszłym tygodniu będziemy mieli pełnię księżyca w znaku Byka, Wenus wkroczy do Skorpiona, a Mars do znaku Strzelca. Pod koniec tego tygodnia również Uran cofnie się z powrotem do Byka, z Bliźniąt oczywiście, a Merkury z kolei rozpocznie swoją retrogradację w Strzelcu. Więc naprawdę sporo się dzieje. No i jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim. Co się dzieje po kolei w poniedziałek trzeciego listopada? Tego dnia o godzinie szesnaście minut po północy Wenus utworzy kwadraturę do Jowisza w znaku Raka, co sprawi, że naładowani energią radości, miłości będziemy chcieli użyć życia raz a dobrze. Generalnie aspekt spowoduje nadmierną chęć do zabawy, flirtów, słodyczy i kupowania. To też może oznaczać właśnie to ostrzeżenie, żeby nie polecieć, żeby nie popłynąć zbyt mocno, bo wszystko będzie błyszczeć i kusić nas podwójnie. Jak zawsze lepiej uważać, żeby się nie zagalopować za daleko i potem nie żałować niemądrych decyzji, gdyż zakup okaże się nietrafiony albo znowu przybędzie nam centymetrów w talii. Szczególnie muszą uważać osoby urodzone w trzeciej dekadzie znaku Raka, Wagi, Koziorożca oraz Barana. Trzecia dekada Raka, czyli osoby urodzone między dwunastego a dwudziestym drugim lipca. Trzecia dekada Wagi, czyli osoby urodzone między datą dwunastego a dwudziestego drugiego października.
Trzecia dekada Koziorożca, kochani, czyli osoby urodzone dziewiątego do dziewiętnastego stycznia oraz trzecia dekada Barana, czyli ósmy do osiemnastego kwietnia osoby urodzone mniej więcej, czyli te osoby urodzone w tych datach uważają w poniedziałek na tak zwane popłynięcie zbytnie. Co się dzieje we wtorek, czwartego listopada? W tym dniu rano o godzinie czwartej pięćdziesiąt dziewięć Mars ustawi się w trygonie do Neptuna, co pozwoli nam zacząć ten dzień spokojnie oraz w dobrym nastroju. Zaczniemy też myśleć o spełnianiu marzeń swoich oraz innych osób, pomaganiu potrzebującym, rozwoju duchowym w myśl zasady jogi i tak dalej, i tak dalej. Ten stan nie potrwa zbyt, zbyt długo, gdyż o godzinie czternastej tego samego dnia Mars wejdzie już do znaku Strzelca, w którym pozostanie do dnia piętnastego grudnia tego roku. Tranzyt ten spowoduje, że nagle poczujemy zastrzyk adrenaliny, więc nerwowo zaczniemy załatwiać pilne sprawy, planować jakieś szkolenia, wyjazdy albo pójdziemy ćwiczyć na siłownię lub biegać. Głównie będzie to dotyczyć osób urodzonych w znaku Strzelca, Barana oraz Lwa. Czyli, kochani, wszystkie znaki ogniste mogą nagle poprzez tranzyt tego Marsa do znaku Strzelca poczuć ten, tą iskrę, że muszą się ruszać. Ale to jeszcze nie koniec atrakcji tego dnia, bo o godzinie osiemnastej dwadzieścia dziewięć znowu Mars utworzy tym razem opozycję do Urana na początku znaku Bliźniąt dalej, co sprawi, że staniemy się niecierpliwi i będziemy chcieli za coś szybko, za szybko coś osiągnąć. Może to być dość niebezpieczne i groźne, jeśli napotkamy na czyjś sprzeciw lub przeszkodę i wtedy konflikt gotowy. Należy też uważać na drodze, nie szaleć za kierownicą i najpierw pomyśleć, a potem działać, nie na odwrót. Przestroga ta dotyczy głównie osób urodzonych na początku znaku Strzelca, Ryb, Bliźniąt oraz Panny. Początek Strzelca, czyli osoby urodzone między dwudziestym drugim a dwudziestym czwartym listopada. Początek Ryb, czyli osoby urodzone między dziewiętnastym a dwudziestym pierwszym lutym. Początek Bliźniąt, czyli osoby urodzone między dwudziestym pierwszym a dwudziestym trzecim maja oraz początek Panny, czyli osoby urodzone między dwudziestym trzecim a dwudziestym piątym sierpnia. Czyli te osoby muszą znaleźć jakąś cierpliwość, kochani, w tym, w tym naszym życiu. Co się dzieje w środę piątego listopada? Tego dnia o godzinie czternastej dziewiętnaście będziemy mieli pełnię księżyca w połowie znaku Byka.
Aspekt ten ma duże znaczenie dla tych, którzy będą chcieli uporządkować swoje sprawy finansowe i zdecydować, co tak naprawdę jest dla nich ważne, co pozostawić i rozwijać, a co porzucić. Przegląd może też dotyczyć naszych relacji osobistych czy miejsca pracy, które nie daje nam zadowolenia i odpowiedniej satysfakcji materialnej. Warto też postawić swoje potrzeby na pierwszym planie i pomyśleć o dobrej zmianie. Pełnia ta szczególnie mocno wpłynie na osoby urodzone w połowie znaków stałych, czyli byka, skorbio-, skorpiona, lwa oraz wodnika. Połowa mniej więcej, tak? No to trzeba będzie tutaj się zastanowić z tymi datami, które mam przed sobą. Połowa byka, kochani, czyli to będą osoby urodzone mniej więcej piątego do siódmego maja, mniej więcej. Połowa znaku skorpiona, kochani, to są osoby urodzone mniej więcej znowu <clears throat> piątego siódmego listopada. To są mniej więcej te daty w połowie tego, tego znaku. Połowa lwa to są, kochani, mniej więcej osoby urodzone, bym powiedziała, ósmego dziesiątego sierpnia. I, kochani, połowa wodnika, patrząc się w te daty, powiedziałabym piąty siódmy luty. Czyli te osoby najwięcej mogą odczuwać tą pełnię i również wszystko, co związane z bykiem, czyli z tym, co posiadamy, gdzie pracujemy, jakie mamy finanse, czyli nad tym należy się będzie skupić. Co się dzieje w czwartek, szóstego listopada? W tym dniu o godzinie szesnastej dziesięć Mars ustawi się w sekstylu do Plutona w Wodniku, co da nam sygnał, że czas przejąć kontrolę nad swoim życiem. Niektórzy będą mieli okazję wykazać się swoją odwagą w dążeniu do celu i pokonywaniu przeszkód. Aspekt ten może zapanować nad swoimi emocjami i słabościami oraz skierować działania na poprawę naszego bytu i zawalczenie o lepszą przyszłość. Aspekt ten może dotyczyć osób urodzonych na początku znaku Strzelca, Wodnika oraz Barana, czyli początek Strzelca dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego listopada, początek Wodnika, czyli dwudziestego do dwudziestego drugiego stycznia oraz początek Barana, czyli dwudziestego do dwudziestego drugiego marca, czyli te osoby mogą mieć chęć zawalczenia o siebie w czwartek. Wieczorem o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści dziewięć Wenus przejdzie do znaku Skorpiona, gdzie pozostanie do trzydziestego listopada tego roku. Niestety, ale nie jest to dobre miejsce dla Wenus, gdyż jest w tym znaku na wygnaniu i pod władzą Marsa, zgodnie z regułami astrologii tradycyjnej. Oznacza to, że w tym czasie nasze emocje i namiętności wezmą górę i to niekoniecznie w dobrym tego słowa znaczeniu. W związkach miłosnych możliwe jest większe przyciąganie, ale też ogromna zazdrość, podejrzliwość o zdradę czy zaborczość.
Poczujemy wielką chęć totalnego zagarnięcia drugiej osoby na zasadzie wszystko albo nic. Zatem będzie to duży test dla związków, gdyż jeśli coś się w nich nie układa, to może się łatwo rozpaść. To samo może dotyczyć stosunków w pracy czy w biznesie, gdzie będziemy sięgać po to, co nam się należy, czy to dług, czy to zaległa premia, czy może zaległa, kochani, wypłata. W tym czasie głównie muszą uważać osoby urodzone w znakach stałych, czyli byki, skorpiony, lwy oraz wodniki. Czyli ogólnie, kochani, te osoby urodzone w tych znakach praktycznie do końca listopada muszą uważać na tego typu sytuacje. Co się dzieje w sobotę ósmego listopada? Kolejny dzień, w którym grożą nam napięcia, ponieważ o godzinie czwartej czterdzieści trzy rano Wenus utworzy kwadraturę z kolei do Plutona w Wodniku. Zatem może nastąpić jakiś wybuch w relacjach, bo nagle ukryw, ukryte sprawki wyjdą na jaw lub ktoś już nie będzie chciał dłużej trzymać w tajemnicy swoich uczuć, pozytywnych lub nie. Ponadto aspekt ten może oznaczać też wielkie ryzyko w interesach, postawienie wszystkiego na jedną kartę, czyli szybki zysk bez kompromisów moralnych na zasadzie skoro to nie zabronione, skoro to niezabronione, czyli dozwolone, i to jest znak zapytania. Ale uważajmy, bo jak wpadniemy, to może być po nas. Utracimy pieniądze i reputację. No ale też wszystko na jedną kartę uważa, uważam, że chodzi o ryzyko, bo to w każdej chwili możemy stracić też te pieniądze, tak? Czyli mm, pomimo tego, że to jest sobota, no to kochani, no nie chodźmy do jakichś, bym powiedziała, kasyn, czy nie grajmy po prostu na internetach w różne gry, bo możemy stracić bardzo dużo pieniędzy. No bo tak tutaj się po prostu to pokazuje. Szczególnie powinni być czujni urodzeni na początku znaków stałych, czyli byka, skorpiona, lwa oraz wodnika, czyli w szczególności te osoby, które są urodzone na początku byka, czyli dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego kwietnia, początek skorpiona, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego października, początek lwa, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego lipca oraz początek wodnika, czyli osoby urodzone dwudziestego do dwudziestego drugiego stycznia. Nie polecam Wam wchodzenie w jakieś dziwne pozycje, w jakieś dziwne, bym powiedziała, mm, tematy i ukryte układy na jakieś cudowne zyski, szybkie, mm, z jakimiś osobami, tak, lub z jakimiś instytucjami. Nie polecam po prostu niczego takiego w tym okresie.
Jednocześnie tego samego dnia w sobotę dalej o trzeciej trzydzieści w nocy Uran ruchem wstecznym przejdzie do Byka, gdzie pozostanie do dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jego powrót w ten ziemski znak stały zapowiada kilka miesięcy intensywnych porządków, dokończenie jakichś spraw w obszarze posiadania, naszej pracy, pracy, interesów, finansów i ogólnie ekonomicznej stabilizacji. To także okazja do uporania się z zaległymi długami, zobowiązaniami bankowymi czy podatkowymi. To też czas na nowatorskie pomysły, które nam wcześniej chodziły po głowie w dziedzinie ekologii, odżywiania czy pozyskiwania energii. Szczególnie dotyczyć to może osób urodzonych pod koniec znaków byka, panny oraz koziorożca. Końcówka byka, czyli osoby urodzone między osiemnastym a dwudziestym maja. Koniec panny, czyli osoby urodzone dwudziestego do dwudziestego drugiego września oraz końcówka koziorożca, czyli osoby urodzone siedemnastego do dziewiętnastego stycznia. Na koniec, kochani, niedziela dziewiątego listopada. W tym dniu o godzinie dwudziestej zero jeden Merkury zatrzyma się i rozpocznie swoją retrogradację w znaku Strzelca, a potem w Skorpionie, co potrwa do dnia dwudziestego dziewiątego listopada tego roku. W tym czasie, jak zwykle, mogą nas spotkać jakieś problemy z komunikacją, opóźnienia w podróży, awarie internetu czy sprzętu komputerowego. Tranzyt ten może sprawić, że nasz umysł zacznie działać bardziej leniwie czy chaotycznie. Wraz z tym mogą powrócić do nas stare, trudne tematy, niewyjaśnione sprawy, do których trzeba będzie ponownie podejść. Jak zwykle obowiązują też ostrzeżenia dotyczące niekupowania w tym czasie samochodów, elektroniki, telefonów i niepodpisywania ważnych umów, bo coś może potem pójść nie po naszej myśli. No ale jak musimy, kochani, no to czytajmy i, i sprawdzajmy wszystko to, co kupujemy i podpisujemy pięć razy. Ponadto wstrzymajmy się też z podejmowaniem kluczowych decyzji do czasu, aż Merkury ruszy do przodu, czyli jeszcze raz do dwudziestego dziewiątego listopada tego roku. Szczególnie może to dotyczyć osób urodzonych w pierwszej dekadzie znaku Strzelca, Bliźniąt, Panny oraz Ryb, a także trzeciej dekady Skorpiona, Byka, Lwa oraz Wodnika. Czyli kto uważa generalnie, jeśli chodzi o, ten, o tą retrogradację Merkurego? Pierwsza dekada znaku Strzelca, czyli osoby urodzone mniej więcej między dwudziestym drugim listopada a pierwszym drugim grudnia. Pierwsza dekada Bliźniąt, czyli osoby urodzone dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego maja. Pierwsza dekada Panny, czyli osoby urodzone między dwudziestym trzecim sierpnia a pierwszym drugim września. Pierwsza dekada mm, Ryb również, czyli osoby urodzone między dziewiętnastym lutym a bym powiedziała, pierwszego marca. I teraz trzecia dekada znaku Skorpiona też uważa, czyli osoby urodzone między jedenastego a dwudziestym pierwszym listopada. Trzecia dekada Byka, czyli osoby urodzone między dziesiątym a dwudziestym maja. Trzecia dekada Lwa, czyli osoby urodzone dwunastego do dwudziestego drugiego sierpnia. Oraz trzecia dekada Wodnika, czyli osoby urodzone między ósmym a osiemnastym lutym. Na koniec, pomimo ponurej pogody, życzę nam wszystkim udanego tygodnia, wykorzystania dobrych aspektów planet i unikania tych trudnych. Mam nadzieję, że będziemy w stanie opanować nasze emocje i powściągnąć nadmierne zapały, aby nie nabawić się kłopotów. Ponownie życzę wszystkim dobrego humoru, powodzenia oraz dużo szczęścia. I tyle ode mnie także, kochani. Także wstrzymajmy się, jeżeli nie musimy niczego kupować do końca listopada. No i kochani, również będzie oddzielny filmik na temat przekazu na pełnię księżyca w znaku byka. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, serdecznie zapraszam do polubienia tego filmiku, przesłania go dalej, jeżeli macie osobę, która, która powinna tego wysłuchać i zobaczyć. Również jeżeli nie chcecie stracić żadnego filmiku ode mnie, zapraszam do obserwacji tego profilu na TikToku bądź subskrypcję kanału na YouTube. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego tygodnia. Pa, pa!